Rather excellent story of the head librarian of Alexandria, Eratosthenes.
Opowiem wam niezwykłą historię głównego bibliotekarza Aleksandrii, Eratostenesa.
Now, in a classic case of ancient Greek banter, Eratosthenes' contemporaries like to call him Beta, to sort of imply that he was second rate.
Starożytni Grecy nazywali go Betą, czyli kimś gorszym. Co ciekawe, nikt o nich dziś nie pamięta.
Strangely enough, though, no one remembers those guys now. One day, Eratosthenes heard a story about a town called Syene in the south, where at exactly midday in the summer solstice, there were no shadows on the ground.
Pewnego dnia Eratostenes usłyszał o leżącym na południu mieście Sajen, gdzie w południe podczas przesilenia letniego nie było widać żadnych cieni.
Now, most of us, I think, would hear that and find it interesting and go on about our day.
Większość z nas uznałaby to za ciekawe i wróciłaby do swoich spraw, ale Beta zaczął się zastanawiać.
But old Beta got to thinking. Because if there were no shadows at that exact moment, it must mean the sun is directly overhead.
Uznał, że brak cienia w danej chwili oznacza, że słońce znajduje się bezpośrednio nad głową.
Which was weird because he'd never noticed such a phenomenon in the north, in Alexandria.
Wydało mu się to dziwne, bo nie zauważył niczego takiego na północy. Postanowił poczekać na kolejne przesilenie, które potwierdziło, że na północy cienie były widoczne.
But how could that possibly make any sense?
Jak to możliwe, że w tym samym momencie w Aleksandrii były cienie, a w Sajen ich nie było?
How could it be that you have shadows in Alexandria in the north at the exact same moment that there are no shadows in Syene in the south? If the earth was flat, then both shadows should be the same.
Skoro Ziemia była płaska, cienie powinny padać jednakowo.
And so Eratosthenes realized the only possible explanation to have shadows in Alexandria at the same time as there were no shadows in Syene is that the world wasn't flat at all.
Eratostenes zdał sobie sprawę, że skoro cienie pojawiają się w Sajen, ale nie w Aleksandrii, Ziemia nie jest płaska, tylko zakrzywiona.
It was curved.
Na tym nie poprzestał. Uznał, że skoro Ziemia jest okrągła, zdoła obliczyć jej wielkość. Znał kąt, pod jakim cień padał w Aleksandrii. Gdyby udało mu się ustalić odległość do Sajen, resztą zajęłaby się geometria.
Ideally, he could have just sent somebody off with a camel, but camels have this nasty habit of getting a bit bored and wandering off course.
Mógł wysłać kogoś na wielbłądzie, ale zwierzęta te z nudów zbaczają z kursu.
And so he gave somebody one of the worst jobs in scientific history, the challenge of pacing out the exact distance between Alexandria in the north and Syene in the south.
Powierzył więc człowiekowi jedno z najgorszych zadań w historii nauki. Kazał mu zmierzyć odległość między Aleksandrią a Sajen na piechotę. Odległość wyniosła 500 stadionów, czyli około 800 kilometrów. Dzięki prostym obliczeniom Eratostenes ustalił, że obwód Ziemi wynosi 40 tysięcy kilometrów. Dziś wiemy, że jej obwód to 40 075 kilometrów.
We now know the circumference of the Earth is 40,075 kilometres. Which isn't bad for old second-rate Beta, is it?
Nieźle, jak na betę. Żadne greckie wakacje nie są pełne bez wycieczki na jedną z przepięknych wysp. Tysiące promów pasażerskich przemierzają Morze Egejskie, napędzając turystykę, która stanowi niemal 20% greckiej gospodarki.
Dotarłam do Lavrio, trzeciego co do wielkości portu pasażerskiego w Grecji, ale nie przybyłam tu dla wycieczkowców ani koktajli. Wolę uczyć się o podbojach i filozofii i dowiedzieć się, jak umiejętności żeglarskie pomogły przekształcić kraj w mocarstwo. Dlatego podróżuję po staremu, z wiatrem i żaglami w towarzystwie miejscowego sternika Lukasa, który nadal nawiguje po morzu w tradycyjny sposób.
Lucas, do I have to like ask permission to come on board?
Mogę wejść na pokład?
Hello, hello.
Śmiało.
Up in.
Thank you.
Dziękuję. Lukas prowadzi firmę przewozową, która wykorzystuje wiatr do transportu sera, wina, miodu i oliwy.
So we can now undo the rope, please.
Odwiąż liny. Tak, kapitanie.
Do you insist on them calling you captain?
Wszyscy mówią do pana kapitanie?
Well, everybody does call me, even if I don't ask for it.
Nawet gdy o to nie proszę.
Really?
Naprawdę?
And I'm very happy about that.
To miłe. Latem Lukas zaprasza turystów na pokład, żeby pomogli przy dostawach. Dziś ja jestem nowym rekrutem, niedoświadczonym, ale gorliwym.
Very good.
Dobrze, zatrudnimy cię.
We'll hire you.
Szlak handlowy Lukasa łączy 25 greckich wysp, pozwalając małym rolnikom i producentom dzielić się swoimi produktami z konsumentami. W taki sam sposób działali jego przodkowie tysiące lat temu.
It's so peaceful.
Spokojnie tu.
Yeah, you just put up the sails, and then I can only hear the waves and the whistling of the wind.
Tak. Stawiasz żagle i słyszysz jedynie szum fal i wiatr.
The traditional way.
Tak jak dawniej.
I guess if you had existed on that island, right, and then you see this one in the distance, it's going to be sort of calling you to go on the water.
Gdybym zobaczyła wyspę w oddali, może od razu by mnie wezwało.
And that's exactly what happened.
Tak się działo, żeglarze kierowali się wzrokiem.
The circulation in the Aegean was by sight.
Widzieli wyspę przed sobą i tę, którą zostawili z tyłu.
You could see the island you're going to, and you see the island you left behind you all the time.
I guess that does sort of indicate a mindset then, right?
To świadczy o pewnym sposobie myślenia.
Of like, you're going to be quite adventurous if you're a people that grew up seeing other islands in the distance.
Jeśli dorastasz w otoczeniu wysp, musisz być żądny przygód.
Yeah, that's why the Greeks became so good sailors.
Dlatego Grecy stali się tak dobrymi żeglarzami.
It was easy, and they were doing it all the time.
Pływali cały czas.
But also there was stuff to find, I guess, right?
Na pewno mieli też czego szukać
Like particularly where you are.
And there was a lot of commerce to do.
i czym handlować.
Yeah, yeah.
As a matter of fact, Greece became, or Athens mainly, became very rich because of the commerce.
Właśnie dlatego Grecja, a przede wszystkim Ateny, tak się wzbogaciła. Od tamtej pory grecki handel morski nie tyle przetrwał, co stał się globalny. Dziś greckie statki stanowią ponad 1/5 światowej floty handlowej, najwięcej wśród wszystkich krajów. Obok tych gigantów pływa Lukas, żywy łącznik między dawnym a współczesnym handlem.
Skoro ma być po staremu, pójdziemy na całość i zrobimy to po starogrecku.
So I thought we could do a bit of <laughs> traditional navigation.
Pomyślałam, że spróbujemy tradycyjnej nawigacji.
I brought my very own astrolabe.
Przyniosłam astrolabium.
Ah, fantastic.
I never, never travel without it.
Wspaniale! Zawsze mam go przy sobie.
Great.
I mean, that's absolutely not true.
Świetnie, żartuję.
So you're going to tell us where we are.
Sprawdzisz, gdzie jesteśmy?
I'm gonna try.
Spróbuję. Zobaczmy, jak poradzimy sobie z dawnym odpowiednikiem GPS-u. Astrolabium, wynalezione przez greckich astronomów około 150 lat przed naszą erą, pozwalało żeglarzom wypływać poza znane wybrzeża, docierać do Egiptu i na zachód do Hiszpanii, nawigując wyłącznie dzięki słońcu i gwiazdom. Zasada jest prosta. Na równiku w południe słońce znajduje się dokładnie nad głową, a przy biegunach jest nisko na niebie. Jeśli potraficie zmierzyć kąt padania słońca w południe, możecie określić, jak daleko jesteście na północ lub na południe. 100 lat po tym, jak Eratostenes zmierzył Ziemię za pomocą cieni i geometrii, Grecy przekształcili tę wiedzę w narzędzia pozwalające poszerzać horyzonty.
So the way that this works, right, it's very clever. It's trying to work out the angle from the vertical.
To sprytne urządzenie. Najpierw ustalamy kąt od pionu, potem obracamy igłę, aby wskazać pozycję słońca.
Then you want to work out where the sun is in the sky by twizzling this bit and pointing the needle upwards. Now, when you are exactly the right point, there's a little hole in the top here that you line up with the second hole below.
Kiedy jesteśmy we właściwym miejscu, ustawiamy górny otwór w jednej linii z dolnym. Wychodzi mi około 46 stopni.
Oh, okay, that's pretty good. Right, I'm getting about 46, I think,
Po uwzględnieniu kąta słońca nad horyzontem i korekty w zależności od pory roku, możemy ustalić szerokość geograficzną.
which gets me to, I'm going to say 38.
38 stopni.
Let's verify.
Sprawdźmy.
It's almost 38, 37.7.
37,7.
I mean, the <laughs> 0.3 is quite a big difference, though, in terms of the actual circumference of the Earth.
Spora różnica. Ale i tak nie jest najgorzej.
But I mean, that's pretty good.
Co robicie, gdy jest pochmurno?
Yeah. What do you do when it's cloudy?
You cannot. <laughs> It's as simple as that.
Nie nawigujemy. Oczywiście współczesny telefon zrobiłby to lepiej, ale mówimy o technologii sprzed 2000 lat. Uzbrojeni jedynie w koła, linie proste i trójkąty, Grecy korzystali z kosmosu, aby zrozumieć Ziemię i budowali narzędzia wystarczająco małe, by zmieściły się w dłoni, a jednocześnie wystarczająco potężne, by wyruszać w nieznane.
I have always wondered what makes the Greeks so special.
Zawsze zastanawiałam się, co czyni Greków tak wyjątkowymi.
Like, why was it here that they had this massive intellectual revolution?
Dlaczego to tutaj nastąpiła ogromna rewolucja intelektualna?
I think being on this boat, it sort of makes it a bit clearer.
Pobyt na tej łodzi trochę to wyjaśnia.
Grecja znalazła się w wyjątkowym punkcie historii i na mapie świata, gdzie można było sięgnąć w dowolnym kierunku i znaleźć bogactwa na horyzoncie. Nie tylko materialne, ale także intelektualne i kulturowe. Nie dziwi więc, że Grecy rozwijali ducha odkrywcy, który wciąż żyje w ludziach takich jak Lukas.